Ho, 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 smerfiątka. Dzisiaj jest szósty i w tej paczce były prezenty dla Was. Rozdanko, o którym mówiłam, przedświąteczne. Wygląda ono tak. Z grubsza muszę, podejrzewam, opowiedzieć, co tutaj się znajduje. Gąbeczka z Lovely, truskawkowa, podkład z Rimmela razem z korektorem, paletka cieni z Catrice z, ze znakami Zodiaku, perspirant Fa, Delia pomadka do ust ochronna, dwie próbeczki z Sephory do twarzy, nawilżające. Tutaj mam takie produkty, podejrzewam, że to są próbki z Glam Glow. Ja ich nie będę używać, więc się z wami podzielę. Nie patrzy, nie patrzcie na moje paznokcie, bo to koszmar. Niedługo ja będę robić z wami, podejrzewam. Spróbuję to jakoś. E, mówiłam wam już o tym chyba. Bardzo fajna sprawa. Stwierdziłam, że do rozdania będzie w sam raz. Także to jest pielęgnacja. E, kosmetyki, pielęgnacja i parę takich drobiazgów e, z Ewy Schmidt, e, pilniczek do pazurków. Przycho- po świętach będzie Sylwester, także takie patyczki, no jak jest napisane, patyczki na przekąski. E, bardzo ładne, eleganckie, bo właśnie one są takie e, z różyczkami, także pięknie to w ogóle będzie się prezentowało na stole. Same patyczki już będą ozdobą. Jeżeli ktoś z Was prowadzi bullet journal, czy jak to się tam nazywa, takie naklejeczki, to są bardziej takie, wiecie, na czasie typu e, hashtag i te sprawy. Choć tu hashtagu nie widzę, ale to jest coś w tym rodzaju. Oh my god, what the fuck. Ups. E, I karteczka taka holo, z, żeby złożyć życzenia dla kogoś. Także dlatego chciałam to troszeczkę wcześniej wypuścić. I tutaj dwa takie zeszyty. E, podejrzewam, że większość z Was nie będzie wiedziała, o co kaman, bo w sumie ja jak je znalazłam, to też nie wiedziałam, o co chodzi. W środku są kartki. One są takie, wiecie, e, troszkę wy, wy, wyciskane, bo czuć ten wzór pod paluszkiem. No wiadomo, niektóre kartki są dla dziewczyn, ale niektóre są tak, o, o tak jak na przykład ta taka typowo świąteczna. Tutaj już nie. O, tutaj na przykład jest świąteczna. Tak samo jest w myszce Miki. Myszka Miki, ojej, a ona jest zaklejona. O, widzicie, są takie świąteczne motywy, ale podejrzewam, że i z myszką Miki jakieś babskie takie rzeczy są. No, serduszka są. Tutaj była myszka Miki chyba. No nieważne, w każdym bądź razie takie notesiki. Także tak wygląda całe rozdanie. Yy, I Mm, żeby wziąć udział w konkursie, tak jak już wcześniej mówiłam, bez żadnego zmuszania do subskrybowania, ale odpowiedzcie pod filmikiem na pytanie, jak wyobrażacie sobie najwspanialsze święta w swoim życiu. Takie Boże Narodzenie, takie wiecie, z marzeń, z, z dzieciństwa, a może, może to będzie po prostu cofnięcie się w dzieciństwo, a może macie jakieś takie niespełnione marzenie, jeżeli chodzi o Boże Narodzenie. Także trzymam za Was kciuki, mam nadzieję, że rozdanie się Wam podoba, bo ja jestem z niego dumna, przyznam się szczerze. No dobra, trzymajcie się, bierzcie udział, pa! No a, o, o, a macie czas, ym, żebym ja zdążyła to wysłać. Buh, dzisiaj jest szósty, to może do szesnastego. Do szesnastego będzie czas. A ja ogłoszę siedemnastego wyniki. Tak. No, to trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!